Dobra, teraz po nazwiskach trochę trzeba pojeździć, teraz trochę po nazwiskach, skoro już nazwiska mamy, no to skoro już tak gracie z nazwiskami, to proszę bardzo. Zastępca naczelnika Wydział Prewencji, Komendant Powiatowy Policji w Brzesku, komisarz albo komendant Szczepan Szczypuła, VHS kurwa Nikodem, Haker z Anonymous. Dwóch tam sierżantów czy aspirantów, ale aspirantów czy sierżantów nie będę męczył, bo wykonywali polecenia na zlecenie sądu. Panie komendancie, oczywiście nie wiem, czy to czy tam komisarzu, nie wiem, czy to nagranie dojdzie do pana, czyli komisarz Szczepan Szczypuła, VHS Nikodem, Haker z Anonymous. Kiedy zaczniecie pisać do sądów papiery prawdziwe i czy kiedykolwiek to zaczniecie pisać? Nie wiecie, co macie na e-mailu. Ja wam mówię, do sądu możecie napisać wreszcie prawdę, że jestem kurwa teoretykiem spiskowym i uwielbiam kurwa wszystkie teorie spiskowe, jakie istnieją. Masoneria, chemistral, żywność GMO, glifosat i tak zwane sztuczne postarzanie produktu, czyli jak to się mówi, korupcję firm korporacyjnych. Ja po prostu uwielbiam się tym zajmować z nudów od czasu do czasu. Nie zmienia to faktu, że prawdziwe przestępstwo popełniliście wy jako policjanci z artykułu w zeszłym 2 lata temu kalendarzowym chyba już, musiałem się do dokumentów dostać, które też możecie sami na siebie zgłosić się do sądu czy do prokuratury, wyjaśnić pewne inne przestępstwo. Jakim prawem nakłamaliście i którzy za to byli odpowiedzialni, tak zwani sierżanci, aspiranci, czy komendanci, kurwa, czy wiceaspiranci, kurwa, chuj wie, jakie macie tam stopnie, kłamstwo to jest kłamstwo, z artykułu 231, 233, czyli składanie zeznań. 2 lata temu, brzydko powiedziawszy, jeszcze raz wam to przypominam, skurwysyny z policji, bo inaczej się do was nie da mówić po dobroci, trzymaliście mnie w szpitalu psychiatrycznym i w szpitalu na Ojomie na podstawie, kurwa, swoich własnych wymysłów, że ja jako Nikodem, jako haker niby miałbym zabić prezydenta Andrzeja Dudy. Oczywiście skargę złożyłem do prokuratury obok, czyli do budynku, który jest zaraz koło Szczepanowskiej, i prokuratura nie robi dochodzenia w tej sprawie od 2 lat żadnego. Oczywiście złożyłem też skargę i zażalenie i też dochodzenia prokuratura nie robi w tej sprawie żadnego. Więc może wreszcie byście wy napisali do sądu, który wysyła wam listy jakieś kurwa spierdolone na mój temat i te listy odbiera lub kurwa katalizuje na komputerze kurwa w sekretariacie niejaki zastępca naczelnika Wydział Prewencji, komendant czy tam Komendy Powiatowej w Brzesku, komisarz Szczepan Szczypuła.
W waszych szeregach, czyli w policji w Brzesku, pracują zakłamani idioci. Zakłamani, skorumpowani pierdolce, a nie policjanci, którzy kłamali w zeznaniach do sądu i do lekarzy i zmarnowali właściwie cały dzień, nie tylko mi, ale również samemu sobie, a potem przetrzymywali mnie w szpitalu psychiatrycznym. Było tam, brało udział w tym 5, 6 albo 7 policjantów, sierżantów czy aspirantów, być może na zlecenie bezpośrednio komendanta głównego policji, a być może kogoś innego, albo sekretariatu. To, że ja jestem Nikodemem i że jestem hakerem i zajmuję się z nudów teoriami spiskowymi, nie jest to nic nowego. Tak zwanych miłośników teorii spiskowych w Polsce jest tysiące, jeżeli nie miliony. I nikt po prostu z tego tytułu nie robi żadnych dochodzeń. A już na pewno nie składa fałszywych kurwa zeznań, że niby ja jako Nikodem miałbym niby prezydenta Andrzeja Dudę zabić. I tak żeście skurwiele 2 lata temu nakłamali. Pytam się, kiedy wy, pan, jakoś, jak to się mówi, będzie robił dochodzenie wewnątrz siebie, czyli tam w swojej komendzie, dochodzenie w tej sprawie, czyli komisarz Szczepan Szczypuła. Pytam się, panie Szczepanie Szczypuła, czy ja jako Nikodem zabiłem prezydenta Andrzeja Dudy, czy nie zabiłem? Proszę zawiadomić prokuraturę, którą macie po drugiej stronie budynku, zawiadomić sąd w Brzesku po drugiej stronie budynku i brzydko powiedziawszy, możecie sobie z tymi papierami latać do każdego kurwa sądu w całym kraju. Czy do każdej prokuratury, czy do każdego gliniarza. Artykuł 231, artykuł 233, składanie fałszywych zeznań. To, że wy nie macie nawet kurwa głośników na swoich zjebanych komputerach, to, że jesteście kretynami kurwa, to, że jesteście załgani i skorumpowani do cna, to wy myślicie, że ja tego, że wymyślając inne sprawy, to ja se kurwa zapomnę tamtą sprawę, tak? Wypierdalać jeszcze raz powiedziałem, głupie kurwa pały, do prokuratury kurwa obok, którą macie zaraz naprzeciwko sobie i zapytać się z zjebanej prokuratury, co to jest kurwa artykuł 231, 233. W Google se kurwa wypiszcie, bo wy kurwa mózgów nie macie. Wypierdalać po prostu do sądu i z powrotem. Dzwońcie się do CBŚ-u albo do ABW, albo kurwa do CBA, albo kurwa najlepiej do księdza se zadzwońcie i przestańcie kurwa łżeć wreszcie. Głupie kurwa pały. Głupie kurwa pały. Podajcie mnie raz jeszcze do prokuratury i do sądu. Ja tylko czekam kurwa na to, aż się znajdzie uczciwy prokurator lub uczciwy kurwa oficer policji lub uczciwy sędzia, który wam zrobi taki kurwa przesiew tam na waszej komendzie papierów, że się kurwa posracie. Ja to tego w końcu dopnę wcześniej czy później. Bo skoro spierdolony sędzia Joanna Blińska tego nie widzi, skoro kurwa trzeci Ewa Blińska nie widzi, skoro prokurator nie widzi, ja to kurwa widzę. I w końcu dojdzie to do tego wcześniej czy później. Znajdę sobie tych kurwa skorumpowanych sierżantów i aspirantów, którzy nakłamali w zeznaniach do sądu i do prokuratury. Zmuszę wcześniej czy później tak sędziego, że zacznie kurwa robić wam przesiew w papierach. I wtedy się dowiecie kurwa, jak bardzo jesteście spierdoleni.
Więc proszę napisać, kurwa, do sądu. Pan Nikodem był ofiarą przestępstw. I widział pewne przestępstwa. I macie to napisać do sądu. I dopóki prokuratura nie wyjaśni pewnych, jak to się mówi, przestępstw, łącznie ze składaniem fałszywych zeznań, czy składaniem fałszywych, nie wiem, jak to się mówi, pomówień przez, kurwa, zjebanych policjantów, to dopóki możecie powiedzieć temu sędziemu, czy swojemu komendantowi głównemu, szefowi policji, że ma się ode mnie odpierdolić po prostu. I niech się pan tym zainteresuje, czyli komisarz Szczepan Szczypuła. Wy, kurwa, głośników nie macie na komputerach. Wy, kurwa, ślepi jesteście. Wy, kurwa, maseczki na ryju nosicie jak idioci, kurwa, a ludzie z głodu zdychają, kurwa. I rośnie liczba samobójstw, kurwa, w kraju, bo ludzie pieniędzy nie mają, bo ich rząd okrada, kurwa, bo masonerię trzymacie w swoich zjebanych komisjach sejmowych. Popierdoleni indolenci.